Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Nomad kropka p l i zapraszam do filmu takiego mm, informacyjnego w sumie, cały czas mamy takie filmy informacyjne. Y, mamy już koniec sierpnia, stycznia i i o, i mam aktualnie spakowany plecak, torbę. Torbę spakowaną w takie ciuch, ciuchy już. Czyli pierwsza rzecz z trzech tak naprawdę rzeczy do spakowania. Oczywiście tu jest jeszcze nie wszystko spakowane, a mam w miarę, w sensie w tej torbie jest spakowane trzy czwarte rzeczy z jednej trzeciej. <laughs> Jak to mogę tak nazwać, bo tutaj są na razie ubrania. Czyli pierwsza część, pierwsza część, pierwszy tak jakby plecak i pierwszą taka, pierwsza taka mm, opcja pakowania się to jest właśnie ubrania i tu jest już praktycznie trzy czwarte rzeczy spakowane, czyli większość. Yy, bo oczywiście dopakuję sobie, jak już będę e, już przy końcu, tak jakby już w trakcie tego. A czego to wam potem powiem na końcu filmu, dlatego też e, zostańcie do końca, bo e, e, druga część rzeczy do pakowania jest oczywiście e, rzeczy takie jak czajniki i inne takie pierdutki. A trzecią częścią do pakowania to będzie to, czyli cała stacja e, moja dowodzenia. Już pewnie się do, domyślacie, o co chodzi. <laughs> Dlatego to, to, to jest taki krótki film, bo teraz będzie e, tak jakby puenta tego wszystkiego. E, tak, szykuję się już pa, bardzo powoli do e, tak jakby wynoszenia się stąd. Bo jak dobrze wiecie, we wrześniu się musiałem wyprowadzić z mojego e, mieszkania tamtego. Powód, powodów nie, nie chcę zdradzać, zdradzać, po prostu to są prywatne powody, bardziej właścicielowe. <laughs> Bardziej właściciel coś się tam... Nie chcę wam mówić, o co chodzi, bo to e, Jest, są prywatne tak jakby rzeczy. Po, po prostu musiałem się wyprowadzić i tyle. I to było tak nagłe wyprowadzenie się. Musiałem gdzieś jakoś coś zrobić, dlatego wróciłem na, na, na tutaj o. Przez tą zimę całą. No jeszcze jest zima, ale już powoli zaczynam wszystkiego y, tak jakby szukać i tak jakby ten, więc już mam w głowie mniej więcej pomysł i wszystkie rzeczy. Ja robię zawsze na dzień wcześniej, tak nie, bardziej, nie, nie dzień wcześniej, tylko bardziej y, robię y, z wyprzedzeniem rzeczy. Czyli tak jak mam, pakuję się z wyprzedzeniem, myślę, co ja bym, co, co, co by wziąć, co sobie nie wziąć, żeby było ok. Z racji tego, że y, mam w planach i myślę, że na pewno będzie to w planach, <laughs> mm, przeprowadzka do, po prostu do mm, centrum, czyli to po prostu do samego Opola, bo teraz aktualnie jestem pod Opolem. Mm, w takich, no pod Opolem, aglomeracja opolska, te wszystkie wioseczki pod Opolem, gdzie tylko autobusy dojeżdżają, <laughs> jakieś tam e, autobusy. Mm. Więc z racji tego, że do Opola samego się chcę po prostu przeprowadzić z powrotem, czyli do centrum tak jakby Opolszczyzny, e, te, też dlatego pakuję się jakoś nie za dużo rzeczy, bo, bo jak mam tutaj blisko, to mogę w każdej chwili po coś przyjechać. Yy, także to jest tak jakby i to będzie na pewno przed moją wyprawą autostopową tym razem, bo jak dobrze wiecie, wyprawy rowerowej nie będzie. Tłumaczyłem już czemu, tutaj, tutaj będzie adnotacja do, do poprzedniego tak jakby vloga, gdzie mówiłem dokładnie czemu, w jakim w okolicznościach i tak dalej. I jak to wszystko będzie wyglądało, to wszystko mówiłem tutaj na filmie, którego tutaj będzie odsyłacz, tak jakby, żebym się nie, żebym się nie powtarzał. E, jeszcze coś do, do, do tego filmu, jeśli chodzi o przeprowadzkę, to chyba na razie nic nie mam. Z jednej, jedną y, rzecz, którą akurat będę chciał powiedzieć, to jest to, że to będzie na pewno okolice Kwietnia. Kwiecień, maj, w tych okolicach. Może nawet kwiecień już dokładnie. A ktoś by się pytał. Także yy, będzie na pewno z tego film, na pewno będę oprowadzał was, jak już będę coś znajdę, to na pewno oprowadzę was. Okej, mamy jeszcze, mamy już kolejny dzień, ale mam jeszcze, ale nie będę przecież nagrywał jeszcze raz przywitania, bo to będzie do tego samego filmu, bo i, tym bardziej, że jest on bardzo, to co chciałem dodać, to jest bardzo związane z tym, co było w, w, w tym filmie, więc jeszcze chcę, dogrywam, bo zapomniałem chyba powiedzieć, nie wiem czy zapomniałem czy nie, ale wolę jednak nagrać, bo jeszcze i tego nie montowałem, więc nie wiem czy to dodałem czy nie, ale jest ważna, to jest ważna sprawa, bo każdy się niekiedy pyta, kiedy są, kiedy streamy i tak dalej, i tak dalej. Ja, ja, i czemu mam streamy takie, a nie inaczej? E, a mianowicie, głównym powodem, dla których streamy są zazwyczaj na zazwyczaj rano, to zazwyczaj w godzinach popołudniowych, czyli w, w godzinach trzynasta, dwunasta, trzynasta, czternasta do gdzieś tak siedemnastej, osiemnastej. Z racji tego, że mam teraz zmiany nocne, to jest raz. Dwa. Nawet jak mam ten, te wolne dni czy coś takiego, to i tak nie mogę nagrywać czy tam streamować wieczorem, bo nie jestem w tym domu sam tak, tak naprawdę. Troszkę dlatego i teraz jest meritum, dlaczego to tak ważne jest dla mnie wyprowadzka, przeprowadzka. Więc i dla was też będzie to ważne, dlatego chcę to nagrać, chcę wam to do-, dograć, żebyście wiedzieli. Więcej streamów będzie, będą w takich normalnych godzinach niekiedy i będą lepsze, <laughs> jak ja oczywiście przeprowadzę, więc trzy, póki co będzie, będą streamy takie nieregularne, takie bardzo nieregularne, takie nieregularno zapowi-, niezapowiedziane, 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 o. Chciałem to fajnie, fajne słowo dobrać, ale nie, nie miałem, więc wybrałem takie. <laughs> Ale ogólnie nie będę zapowiadał i nie będą one regularne, czyli nie zawsze będą, o. Bo mam jeszcze parę rzeczy do ogarnięcia. Chyba to chyba będzie już, to chyba już wszystkie rzeczy związane z tym y, filmem, <laughs> mam nadzieję. Już chyba nic nie będę dogrywał, przynajmniej y, na razie. No. Więc Możecie oglądać dalej film. I wszystko będziecie wiedzieć na bieżąco, także jeśli chcecie tak jakby więcej informacji na temat tych moich rzeczy, do, do, dopytać się albo zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądać, to zapraszam do subskrypcji tego kanału i wejścia na mojego Twitcha, czyli na streamy moje, bo tam będę mógł wam podpowiadać na, takie, na tego typu na przykład pytania. Także to chyba byłoby na tyle, bo na razie nie mam większości e, rzeczy do powiedzenia, bo póki co to wszystko jest tak jakby na szybko robione i mm, będzie na pewno aktualizowane z pięć razy, <laughs> jeśli o to chodzi. Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.